Mam na imię Paulina, chodzę do klasy trzeciej gimnazjum. Co sądzi ksiądz arcybiskup na temat przemocy w szkołach? Czym to jest spowodowane i jak temu zjawisku zaradzić?
No bardzo trudny temat, bo ja bym powiedział tak, przemoc w szkole to jest temat, który teraz może z taką siłą powraca, bo zaczęto nam wprowadzać ustawy, czy to w Europie, w parlamencie, czy w Polsce teraz to przegłosowanie o, prze, o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie i tak dalej, wobec kobiet i, i przemocy domowej. I teraz ja powiem tak. Oczywiście wszyscy normalnie czujący i myślący, nie potrzeba być wierzącym, żeby odpowiadać w sumieniu przed Bogiem, ale wszyscy normalnie czujący ludzie są przeciwko przemocy. Ale przemoc gdzie się rodzi? W pojedynczym sercu. Bo ona może występować już właśnie w rodzinie, kiedy będzie nie tylko ojciec wobec dzieci, a najpierw zacznie od ojciec, czyli jako mąż wobec żony, ale to później będzie brat wobec siostry, czy siostra wobec brata, bo to każdy stopień przemocy można przewidzieć. Dlaczego? Bo ktoś znowu zło, albo czyli tak zwaną według siebie przyjemność ma w tym, że popełnia tego rodzaju czyny. Ale to już jest odwrócenie od normy ludzkiej i ja nawet określę to już jest wprost szatańskie. Bo czym innym jest, że my popełniamy zło, popełniamy grzechy, ale uznajemy to, żałujemy, odwracamy się od tego. A jeśli ktoś przyjmuje to jako sposób życia, to jest wtedy groźny. W każdej grupie społecznej, w każdym odcinku, bym powiedział, spotkań z ludźmi. Jeśli tak patrzy się na drugiego człowieka w kategoriach tylko przedmiotu czy czegoś, kogo mogę zużyć, prawda, wykorzystać, później odrzucić, to jest groźne, to jest groźne. I dlatego jak przeciwdziałać w szkole, kiedy mamy tego rodzaju właśnie przypadki, trzeba jednak tworzyć grupy, które wobec takich zjawisk, czy takiego, powiedzmy, jednego człowieka będą potrafiły nie walczyć z nim, tylko powiedzieć, my z tobą nie chcemy mieć wspólnego, nic wspólnego.
Ja pamiętam takie swoje doświadczenie ze szkoły jeszcze podstawowej, jak był co prawda chłopak, który no nie zdawał kolejne, bo teraz to tak jak mówimy, przepuszczają z klasy do klasy, żeby mieć kłopot z głowy, ale był taki chłopak, bym powiedział, jak dąb wysoki, no i rządził. Rządził i, i powiedzmy tam znęcał się nad, nad takimi no, młodszymi nieraz chłopcami, ośmieszał ich. Ja też byłem od niego przynajmniej o głowę niższy, ale ja powiedziałem tak: spróbujmy zawalczyć. I jak przegrasz, to dasz spokój tym chłopakom. No i rzeczywiście była swoista walka gladiatorów. Ja uciekałem jak mogłem od jego ciosów, bo jak on rozkręcił rękę, to gdybym ja dostał powiedzmy w twarz czy, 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 czy gdzieś tutaj na, na piersi, to, to, to by mnie po prostu od razu z, zdjął. Ale udawało mi się po prostu takim troszeczkę bokserskim sposobem unikać i mu tak, prawda, ręką nie uderzałem, ale tak wprost w twarz i odskoczyłem. Nie uderzyłem, tylko dotknąłem, żeby mu tak, jak to się mówi, punktować. No i w końcu nas dzwonek rozdzielił. On chłopakom dał spokój, ale powiedział oczywiście wobec gremium, mówi, ja cię jeszcze kiedyś dopadnę. No trochę się bałem, ale na tym się skończyło. Ja wam <laughs> nie, nie namawiam was, żebyście toczyli podobne walki. Tak mi się to przypomniało, ale żebyście umieli przeciwstawiać się tym, którzy po prostu są tymi, którzy taki sposób przemocy jakiejkolwiek chcą wprowadzać jako, jako siłę dominującą w szkole czy w klasie. Trzeba powiedzieć, albo jesteśmy razem i solidarni w tym, co dźwigamy, albo, no, albo cię wypraszamy ze swojej wspólnoty, że nie chcemy mieć z tobą nic wspólnego.